Witam w splashabout.pl. Chciałabym przedstawić jeden z naszych produktów, mini kombinezon Baby Wrap, który pomaga w utrzymaniu ciepła w wodzie i poza nią. Łatwo się zakłada i zdejmuje oraz chroni przed słońcem, ponieważ materiał, z którego jest wykonany, jest to miękki i elastyczny neopren, który zawiera filtr 50+. Aby utrzymać czystość w basenie, nasz mini kombinezon Baby Wrap powinien być stosowany z dowolną pieluszką do pływania lub z naszym systemem Happy Nappy. W jaki sposób zakładamy dziecku mini kombinezon Baby Wrap? Zawijamy część przy nóżkach, następnie wokół tułowia zapinamy solidny rzep, następnie przy ramionach dwa rzepy i dziecko jest ubrane. W taki sam sposób rozbieramy dziecko z kombinezonu Baby Wrap. Rozwijamy rzepy przy ramionach, następnie przy tułowiu i odwijamy część przy nóżkach.